Dukla. To miejscowość. Knajpa nazywa się Tawerna pod Piratem. Chyba. Jest to lokal browaru Dukli. Taki, że tak powiem, przypisany. No i mamy Session I P A. sześć złotych. Prosiłem o mniejszą ilość, dostałem pół litra. No dobra, niech będzie. Kolor fajny, opalizujący, brudno pomarańcz. Jakieś muszki lecą, bo słodki, widać, że piwo naturalne. No piana jest y, taka sobie, słaba po prostu. Y, piwo z nalewaka oczywiście, nie z butelki. Y, zobaczymy, co w aromacie sesyjnej I P Y. Około jedenastki pani mówi, coś, coś takiego jest, więc pewnie jedenastka. Mm, fajny aromat, owoce tropikalne. Jakaś muszka się przyczepiła, ale bardziej takie żółte owoce, typu brzoskwinia e, albo morela. No, brzoskwinia, tak. E, brzoskwinia czy morela? Co myśmy kupowali przy drodze?
Brzoskwinie.
Brzoskwinia. O, to brzoskwinia. Rześki aromat, owocowy, bez żadnych wad. Sesyjna I P A, czyli no I P A, która chmielenie amerykańskie, a, a ekstrakt niski i coś, co można sobie popić, wypić. Bardzo ten styl mnie interesuje. Na kranach jest jeszcze Amber Ale i pszeniczne. Jeżeli chodzi o goryczkę, no to faktycznie sesyjny. Piwo jest najpierw słodkie, trochę za mało zgazowane jak to z kranu. I ta słodycz przechodzi w taką wytrawność, ale nie goryczkową. Taką wytrawność sobie po prostu. Mega sesja. Nagazowanie trochę w ustach nabiera mocy. Sami widzicie, jak to wchodzi. Bardzo fajne piwo w takich temperaturach pite. Szklanka z Krosna. Kształt bardzo znany na Pomorzu. Bardzo przyjemne piwo. Pełna sesja w I P A, czyli mamy tutaj aromaty owoców ciepłych, tropikalnych i praktycznie brak goryczki tak naprawdę. Jest po prostu wytrawność. Jest słodycz, a potem ta słodycz z owocowością przeradza się w wytrawność.
Kolor bardzo przyjemny, piwo jest opalizujące. E, nie pracuje w szkle, no ale cóż, dlatego i piana się nie buduje. Ale z drugiej strony piana próbuje tutaj okleić szkło. E, no piwo jest zimne, więc też szkło się poci. Pewnie aromaty jeszcze wyjdą. Solidna robota Maćka Brzany. Lokaliz- zlokalizowany na rynku. Chyba rynek osiemnaście numer. Chyba tak. Całkiem porządne piwo. Sesyjna I P A. No, generalnie wyobrażałem sobie trochę większą goryczkę w sesyjnej I P A, ale sama słowo sesyjne powinno wskazywać na to, że nie będzie to taka I P A z krwi i kości, tylko coś w stylu A P Y. I tak gdzieś można powiedzieć, to jest taka A P A z końcówką taką na wytrawnie. Fajne owocowe piwo na lato. No można by je nawet pociągnąć po taki summer, tak naprawdę, summer ale. Czemu nie? Jakby pani nie powiedziała, że to jest sesyjna I P A, no to spróbuj. I co?
Dobra.
Dobre.
Mało nagazowane, ale okej.
No to słyszeliście. <clears throat> Mało zgazowane, no fakt, że jest trochę, trochę mało gazu. Jak się zakręci korbą trochę, no to piana się próbuje budować. No, no jest okej. Buduje się co prawda z takich średnich pęcherzyków, nie małych. Ale najważniejsze, że w tak niskim ekstrakcie wyszłyby na pewno wady, a tutaj one nie wychodzą. Czyli krótko mówiąc, polecam wersję kranową. Zobaczymy, co będzie w butelkach. Mega sesyjne piwo, no wchodzi jak sześć złotych pół litra? Chyba najtańsze piwo w tej chwili zapiliśmy, nie skarb.
Nie no, pięć złotych płaciłeś za łejkówko.
Za bójkówkę?
pięć złotych.
Ale to było pół czy zero?
zero trzy chyba.
No, to jest, to jest tańsze.
No i tak powinno być.
No tak, w Dukli powinno być piwo z Dukli. W miarę tanie. To tyle z Dukli. Zobaczymy, czy tego Amber Ale'a jeszcze spróbuję. E, sesyjna I P A bardzo dobra, naprawdę sesyjna. E, przydałoby się, znaczy fajne są aromaty, ale ja bym oczekiwał trochę jednak goryczki mm, pochodzącej z chmielu. Tu tego nie ma, ale nie musi być, bo jest to sesyjna, więc Takie piwo do wypicia. Oczywiście z pełnymi aromatami pochodzących, z, pochodzącymi z Ameryki Środkowej. Podkręcona A P. To jest drugie piwo z Dukli. To jest Amber Ale. E, tu w odróżnieniu do tej Session I P A, piana jest bardzo ładnie zbudowana. E, taka kremowa. Piwo jest w kolorze ciemnego bursztynu. Piękny. No kolor jest naprawdę fajny. Jest opalizacja takiego, no, bursztynu zbieranego. E...
Nie widać, bo tam jest pomarańczowe tło.
A, no w każdym razie musicie uwierzyć, że naprawdę pięk-, piękny kolor. E, głęboki amber. Kolor jest piękny, ale nagazowanie również jest dosyć słabe. Jest słodowość, czyli co to powinno być w amberze. Również klasa. Chyba ten Amber Ale bardziej mi podchodzi niż Session I P A, co dziwne. Jest fajnie zgazowany. Na języku trochę się to zgazowanie tak ostrzy. Jest mocna, spora, spora słodowość. Oblepianie, proszę, spójrzcie. To piwo już tak nie wejdzie szybko jak Session I P A, bo jest cięższe, jest troszeczkę bardziej lepkie. I czuć, że ten ekstrakt to nie jest jedenastka. Jest, piwo jest bardziej gęste. Tak na mój gust to będzie... No, czy czasami czternastka to nawet nie będzie. Pani polała hojnie ponad pół. Session I P A weszła bardzo szybko i była świetna. Oprócz tego, że zabrakło jej trochę pazura, to znaczy spełnia normę piwa sesyjnego, czyli takiego do stołu, do pogadania, do powtórzenia tego piwa. No ale jednak troszeczkę wolałbym pazura trochę w tym piwie schowanego, takiego rysia, jak to Dukla ma w logo. To piwo jest bardziej wyraziste, jak mawia Kryspin, król internetu. Jest mocno słodowe, wyraźnie, wyraźnie mocniej słodowe. Spróbuj. Główny sensoryk teraz próbuję.
Okej, ale nadal gazu mało.
Za mało gazu? A co byś wybrała? To czy, sesję, czy, czy tą I P sesyjną?
Zależy, do... Jakby mi się chciało pić i się napić, to sesyjną.
No? I P. To jest już...
A jak posiedzieć, wypić, to to.
No to już macie receptę, tak? Czyli jeżeli chcecie posiedzieć, wypić, posiedzieć dłużej, wypić mniej, no to z Dukli Amber Ale. Um, bardzo ciemne piwo generalnie. Amber Ale widziałem już dużo jaśniejsze. Wy tu nie widzicie, ja patrzę pod światło, to jest naprawdę fajnie. Może pokażemy, może na, na, na tle. O. Piękny kolor. Takiego koloru dawno nie widziałem. Naprawdę taki herbata, ale grey. Wyraźnie gęstsze piwo. Piana już taka wchodzi w kolor ecru, już taka nie jest biała. Chyba lepiej oblepia szkło, pomimo e, niskiej temperatury. No, piwo solidniejsze, z pewnością bardziej e, alkoholowe, chociaż alkohol też jest dobrze schowany. E, czy jest tutaj chmiel? Chyba nie i dobrze, bo w Amber, Amber Ale'u chmiel nie odgrywa jakiejś tam wielkiej roli. Mamy przyśpiewki ludowe pochodzące z Dukli. Nie, całkiem w porządku. zero wat. Yy, piwo jest oczywiście cięższe, nadaje się do mm, dłuższego posiedzenia i do wymiany zdań. Prawda? Prawda. Amber Ale'em żegnam się z Dukli, z tawerny pod Piratem.